Hej, siemanko, witam was bardzo gorąco z tej strony matruner.pl. Patrzcie, słuchajcie, co ja zauważyłem przed chwileczką. Ogólnie zaraz będzie północ, więc czekam, moi drodzy. W każdym bądź razie zostawcie oczywiście łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Macie dosłownie 3 sekundy, bo zaraz wam pokażę mega ducha. I słuchajcie, za dosłownie 2 minutki będzie oczywiście północ i pojawi się Herobrine, także zostawiajcie łapencję w górę i patrzcie, gdzieś tutaj lata jakiś mega duch, jakie on dźwięki w ogóle wydaje. Mega się boję, ale damy radę, słuchajcie, bo jesteśmy razem. No i Jezu, duch mnie zaatakował dosłownie przed chwileczką. Wow, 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 wow. Słuchajcie, dosłownie za momencik pojawi się nie Herobrine, tylko Green Steve. O nie, Green Steve. Jejku, ile ja mam ostatnio przygód i takiej z nim nie związanym. Patrzcie, tam są moby jakieś, lamparty, czy co to jest, jakieś pantery. Dosłownie zostało może z 20 sekund, więc moi drodzy, musimy się przygotować. Jestem ogólnie w jednym z najwyższych punktów tutaj na tej wyspie. Znaczy w tym lesie, Boże, co ja gadam, jakieś głupoty, ale jestem zestresowany, więc musicie mi wybaczyć. Ale tak, już wam mówię. 10, nie no dłużej, jeszcze z 20 sekund, tak się nie mogę doczekać, ponieważ wydaje mi się, że Green Steve coś kombinuje. I ja muszę to dzisiaj sprawdzić. I wy jesteście oczywiście moim wsparciem, więc musicie zostawić łapkę w górę, bo dosłownie zostało 10, 9, 8, 7, 6, 5, moi drodzy, i 4, 3, 2 i 1. Słuchajcie, jest północ, jest północ, dobra. Wow, patrzcie! Widzieliście to? Tam się pojawił. Okej, zlatuje. Wow, pioruny walą. Jeszcze w niego, dobra, on tam zlatuje. Dobra, szybko muszę tam biec. Słuchajcie, ale akcja się wyrobiła. Jest, pojawił się. <laughs> O, jest tu! To on. Słuchajcie, dobra, zabieram oczywiście z łapki pochodnie. Patrzcie, patrzcie, co tam się dzieje. Ja nie mogę, no nie wiem, czy mogę patrzeć na niego. Dobra, widzę go. Okej, idzie w którąś stronę. Dobra, będziemy go musieli dzisiaj śledzić. Zobaczymy, dokąd on takiego będzie szedł. <gasps> Patrzcie, idzie mega powoli, tak dostojnie. Co za parszywy gość. Dobra, ja muszę go śledzić. Podejdę oczywiście coraz, coraz to bliżej. Biedna świnka, ty świnko tutaj nie podchodź lepiej, bo do tego stwora. Gdzie on jest? Gdzieś poszedł? Idzie powolutku, patrzcie. Kroczy dosłownie w tamtą stronę. Podskoczył. Okej. Idzie do rzeki, słuchajcie, ja muszę... Nie mogę się zbliżać do niego, bo jak dobrze wiecie, on jeśli mnie zauważy, to od razu zaczyna mnie bić. To jest mega słaba akcja, no i ma taki mocny damage. Gość, że szok. Dobra, poszedł na drugą stronę? Nie widzę go. Jest, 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 za rzeką, dosłownie tam. <laughs> Kozacko, dobra, to teraz wypadałoby przejść na drugą stronę jakoś. Co to za dźwięki jakieś były? Ej, zgubiłem go. O, wow!
Słyszeliście to? Czy to on to wyprodukował jakiegoś stwora, który piszczy i się śmieje ze mnie? Jezu, to każdy dźwięk jest przerażający. Dobra, idziemy, idziemy. Słuchajcie, dosłownie... Jezu! Co? Ja się wystraszyłem tego jelonka jakiegoś. Dobra, gdzie ten Green Steve? Jest! Co on tutaj ma? Co on tutaj ma? On przecież tu jakąś budowlę ma. Dobra, musimy obejść z drugiej strony. Wow! Jezu! To był normalnie zawał! Dobra, ja nie mogę, muszę zneutralizować tego creepera. Dobra, ponieważ, jak dobrze wiecie, Green Steve może się dowiedzieć o mojej obecności. Ale co on ma za budowlę? Słuchajcie, to wygląda jak trochę jak jakieś więzienie? Czy jakiś domek? Ty, może on tutaj mieszka? To może jego baza? O kurczę, jest! Wychodzi, wychodzi, dobra, ja się muszę schować.
Co ty mi robisz?
Okej.
Gdzie mnie znowu prowadzisz, co?
O! Patrzcie! Dziadek! Za mną, patrzcie, napisał za mną, ostro.
Czemu za tobą? Ja nigdzie za tobą nie idę, śmierdzisz z tyłu.
Już, za mną, już.
Bąka puściłeś, zostaw mnie!
O nie, za nimi creeper jest, o nie! O! Wybuch! Wow, dziadek jeszcze dostał.
I to nawet mnie musisz tutaj atakować.
Wow, już, patrzcie, napisał mu. Zielony Steve ciągle pisze, chodź. Chodź, dobra, idą w którąś stronę. Ej, ale akcja w końcu! Znalazłem dziadka po takim czasie. Słuchajcie, tyle rozłąki, co najmniej miesiąc.
Nie bij mnie!
Ty, oni się tam biją, co? O co chodzi? Tylko ja mam słabą pozycję. Oni teraz słabo ich widać. Dobra, coś napisał. Wykop mi drewno, już. Okej, patrzcie, on jest jego tak jakby niewolnikiem chyba.
No, kim ja jestem, żebym dla ciebie robił, co? No, dobra, już ci kopię to drewno. Mówi się wyrąb to drewno, a nie wykop ty. Co, siekierkę mi dałeś?
Dobra, ej, słuchajcie, ja w ogóle mam taki plan, ale wiecie co, na razie nie odbijam dziadka, bo słuchajcie, muszę się dowiedzieć, co oni tutaj kombinują.
Chociaż tyle. Dobra.
Rąbią drewno, więc o tyle dziwnie, ale wiecie co, jeszcze jedna akcja, bo oni...
Co za zielony ogóra z niego.
O, dziadek coś... Po prostu nie chcę mu pokazywać, że jestem tutaj, ale chciałbym zostawić mu wiadomość, słuchajcie, dla dziadka, że uratuję go, ale na razie sobie damy spokój z tym, bo po prostu musimy się dowiedzieć więcej o Green Steve'ie.
Starczy?
Dobra, coś tam piszą. Starczy, do mnie.
Te, trzymaj, zielony ogórasu. Masz, to dla ciebie.
Wow.
Udław się tym.
Cały czas coś robią. Wiecie co, może
No już ci oddaję. Masz, udław się.
ja bym jakiś znak zostawił, może dziadek się skuma.
O, dzięki.
Wiecie co, pochodnie tutaj postawię dalej. Jak będą szli, może rzeką będą szli, to mam nadzieję, że spojrzy na tą pochodnię i to by było mega spoko.
Te zielony, uważaj, za tobą zombie idzie.
Albo dobra, jeszcze rybę tutaj zostawię. Wow, coś we mnie strzela. Dobra, rybę rzucam, słuchajcie, mimo tego, że nie... Aaaa, kurde, szkieletor. Pach! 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 Dam cię, kurczę, pokonam. Dobra, git. Mam łuk, słuchajcie, mam łuk i zawsze mogę ostrzegawczy strzał zostawić dla dziadka. Dobra, oni dalej tam stoją, niby drewno rąbie. Nie wiem, co on tam robi, kopie coś?
A!
Ty, zombiak go atakuje.
Co stop, jaki stop? Zostaw mnie!
Stop, stop.
Co oni grają? W Stop Challenge? Czy co to jest?
To ty mnie, zielony Steve, znaków uczysz drogowych, przecież ja prawo jazdy to straciłem już dawno, dawno temu.
<laughs> Jezu, za dziadkiem normalnie się stęskniłem. Prawo jazdów.
Dobra, kopię se.
No ten ma to dobre teksty, ale patrz.
He!
Co tam?
Zielony koło górasu, co? Ktoś ci pozwolił być tego zombiaka?
Co?
Ktoś ci pozwolił się do mnie odzywać, ty zielony?
<clears throat> Dobra, dziadek cały czas tutaj.
To, dobra, pal głowę sobie, ja stąd uciekam. O!
O nie! Ja muszę się schować. O nie! O nie! Oni tu biegną! Szybko, dobra, w ziemię. Muszę się zakopać.
Biegł mnie! Dobra, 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 już będę grzeczny, zielony.
Dobra. Ty, gdzie oni idą? Gdzie oni tam lecą? Wracaj. Dobrze, czyli tak.
Przepraszam, zielony.
Podsumowując, zielony Steve cały czas chce, żeby wykonywał dziadek jego polecenia, więc on szuka sługusów pewnie, takich niewolników. Ja nie wiem, patrz, ten jakiś crafting ma. Dobra, wiecie co? Będzie trzeba...
No idę, idę.
O, co on coś napisał? Chodź.
Co ty, zielony Steve?
Dobrze, czyli dziadek ma cały czas za nim iść.
Jak mnie wyrolować, to...
Ej, goni ich jakiś ogromny robal. Co to jest? Co to takiego? Patrz.
U! Ła!
Słyszeliście ten dźwięk?
Uderzyłeś mnie!
Wow, dobra, dziadek cały czas. Tylko ja nie wiem, o co chodzi. <gasps> Green Steve mnie może zauważyć, przecież jestem mega widoczny. Dobra, pobiegli gdzieś, biegną cały czas wzdłuż rzeki. Ja za nimi będę podążał, muszę sprawdzić, co oni takiego tam robią.
Ej, zielony! Daj mi szarpę!
Dziadek cały czas coś tam gada, dosłownie już daleko jest, więc słabo go słychać.
Głodny jestem, chcę!
Okej, idą. Ha! Ty, ciekawe dokąd oni dojdą, po prostu cała droga gdzieś musi się kończyć, dokądś musi go prowadzić, ewentualnie prowadzić Green Steve dziadka na spacer, <laughs> może być? Co sądzicie o tym Green Steve'ie? Co mamy mu zrobić? Słuchajcie, musicie mi pomóc, napiszcie w komentarzach, czy znacie tą postać. Okej. Dziadek z Green Steve'em cały czas coś kombinują, ja oczywiście będę się tutaj skradał za nimi.
Dobra, zielony.
Jest.
I co jest teraz mam znowu zrobić dla ciebie, co? Może mam, nie wiem, kurde, kurę ci znieść, co?
Dobra. Kurę znieść? Co on gada? Czy ja dobrze słyszałem coś o kurach?
Taki z ciebie kolega. O nie, kończy! Uciekam!
Wykop mi 3 kamienia, Green... O! Ucieka! Dobra, dobra, dobra. O! O! Prawie mnie widzieli, dobra. Gdzie oni biegną?
Udało się! Udało się! Nie!
Gdzie oni biegną? O, ja muszę się zamurować. Dobra.
O, nie bij, nie bij, nie bij, nie mam życia!
O. Dobra. Ej, nie chcę się pokazywać dziadkowi, bo zaraz jak Green Steve mnie zobaczy, to pomyśli sobie, że naprawdę jakieś dziwne akcje mam, ale okej, gdzieś oni tutaj pobiegli. Dobra, widziałem ich przez moment. Co oni to piszą? Kop. Co on chce kopać? Przecież...
Przepraszam, zielony Steve, już nie będę, ale dasz mi proszę jedzenia, bo...
3 kamienia. Ty, ale dziadek cały czas wykonuje jego zadania, jego polecenia. Ja nie wiem, mi się to zaczyna trochę nie podobać. Czy nie wiem, czy on nim jakieś zawładnął, czy co, ale dziadek słucha go i po prostu bez problemu po prostu cały czas.
Zielony? A co się stało z Matrunerem, że go tyle nie ma?
Okej, że...
Bo w sumie to bo mówiłeś, że coś wiesz niby, a nie ma...
O!
Co, mam nie pytać?
Okej, czyli on mnie szuka, nie pytaj. <laughs> Dobra, jak widzicie.
Czyli to...
Dobra, posłuchajmy, co oni tam mówią.
Mówiłeś, że przecież go znajdę, a ty mi jak wy... To co to w ogóle za panda? Ta panda wygląda jak nie ty, tylko w wersji pandowej.
Nie twój interes. A, dobra, ej, czyli Green Steve chyba wie, gdzie ja jestem.
Co? Mam zabić pandę?
Zabij je Nie, tylko nie pandziule! Kurczę!
Nie. Wolałbym...
Nie, dziadek, nie rób tego. Błagam.
Nie.
Błagam, dziadek, nie rób. Błagam. Co on tam pisze?
Jak dasz mi jedzenie, bo ja jestem głodny, ja nie mogę.
Dobra, co on tam pisze? Tak, zabijaj. Nie.
Ja nie zabiję biednej pandy, przecież biedna panda to jest najsłodsze zwierzątko w tym... Dobra, daj mi jedzenie.
Dobra, dziadek, nie rób tego, błagam.
A mogę ją, nie wiem, mogę ją wziąć na barana i uciec z nią, nie wiem, proszę, nie zabijaj.
Jezu. Nie rób tego. O kurczę.
Nie wiem, zrobię wszystko, dam ci wszystkie moje diaksy, proszę.
Dobra.
Nie, ona nie bije!
Dziadek, nie rób. O! Dobra, pandziula go goni! Patrzcie na to! Nie, nie bijcie pandziuli! Nie,
Ty zrobiłeś ze mnie potwora, zielony Steve'ie.
Jezu. Ej, słuchajcie, musicie w komentarzach... Widzieliście, co się stało przed chwilą? Biedna miś panda normalnie, czy co to się tam nazywa? Została zabita przez Green Steve'a. Zobaczcie, że to naprawdę nie jest dobry człowiek. Nie wiem, czy to jest w ogóle człowiek, to jest potwór. Dobra, zbliżmy się trochę bliżej. Może Green Steve coś tutaj będzie jeszcze pisał, bo go nie widzę akurat, bo jestem na drzewie. No dobra. Ej, mi się to naprawdę nie spodobało.
Zielony, gdzie ty mnie w ogóle prowadzisz tak daleko, bo kurczę, już troszeczkę, wiesz, ja się zgubiłem w tym lesie zaraz.
Gdzie oni są? Wow. Ty, mam plan, słuchajcie, wymyśliłem jeden mały plan. Czy przypadkiem nie zostawić czegoś na ziemi, co dziadek będzie wiedział, że o nim pamiętam. I że, no nie wiem, czy nie zostawić mu jakiejś informacji. Patrzcie, ja ogólnie mam te mleczko pszczele, tylko muszę ich dogonić i tak jakby z drzewa zrzucić.
Co to za niedźwiedzie?
Dobra, gdzie oni są?
To ja jestem jakiś Bear Grylls, żeby cię niedźwiedzia tutaj ubijać? Przecież ja no, jak zaatakuję jednego, to mnie zabiją wszystkie.
Gdzie oni są? Jest dziadek! Dobra, zrzucam tego, miód, zobaczymy, czy on go zobaczy.
O!
Dobra, dobra.
Co to jest?
Patrz, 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 chyba zauważył to.
Poczekaj, a mogę dać... Zobacz, skórę, mam nieważne.
Nie, dziadek nie ogarnął, że to ode mnie, no co za gość!
A!
Jezu, on się nigdy nie... Wow, oni są tu blisko, mega blisko, patrzcie, Green Steve. Co, on go bije?
Udało mi się.
Mi się bije!
Co zielony Steven mam jeszcze zrobić dla ciebie?
O.
Idziemy do mnie.
Na razie nie będę się ujawniał, jak coś. Nie będę się ujawniał, idziemy. Dobra, on cały czas go gdzieś prowadzi.
Co to robi miód w słoiku?
Dziadek, to jest teraz moment, uciekaj, uciekaj. Nie wiem. Dziadek, uciekaj, uciekaj. Czemu on nie ucieka?
Zielony Steve'ie?
Idzie za nim, halo. To jest po prostu chore.
Tam jest matruner, obiecuję, że tam jest matruner, przecież to jest lawa, matruner nie lubi.
Co to jest? Co tu robi lawa?
Gorąco.
Halo.
Co to jest? Ja się boję, zielony.
Ty, sam nie wiem. Dziadek.
Dobra, ej, naprawdę, powiem wam szczerze, że to już jest przesada, gruba, gruba przesada. Patrzcie na to, jakie jakieś wulkany tutaj wyrosły. Jak on to zrobił? Dobra, gdzie on się znajduje? Gdzie on się znajduje? Nie widzę go.
Zielony, jesteś pewny? Dobra, mam płynąć z tobą, tak?
No, gdzie oni... Gdzie oni są? Zgubiłem ich, zgubiłem ich, dosłownie. Nie wiem. Ej, czy to oni? Popłynęli! Patrz, oni popłynęli! O, nawet tam Green Steve jest, stoi! Dobra, nie wiem, o co chodzi, ale wiecie co? W takim razie ja będę musiał zrobić łódkę, tylko crafting szybciutko jakiś. Nie wiem, czy gdzieś tutaj stał na ziemi, schowamy go. I łódeczka, łódeczka, szybciutko, łódeczka, łódeczka. Dobra, w takim razie ciśniemy, robimy łódeczki i płyniemy tam do nich. Dobra, dokąd to prowadzi? Ta lawa, słuchajcie, dokąd ona prowadzi? Nie mam zielonego pojęcia, moi drodzy. Ale to zrobimy w następnym odcinku, także ja jestem matrunerpl, oczywiście zapraszam was również do sklepu matrunertetris.com, na mój drugi kanał. No i moi drodzy, dajcie znać dziadkowi, że oczywiście go dorwaliśmy, że widzieliśmy go. To jest dla mnie mega, mega ważne i myślę, że dla dziadka to będzie dla nas mega wsparcie. Zapraszam również na mojego Instagrama. No i moi drodzy, niebawem uruchomię TikToka, także zapraszam również osoby, które śledzą TikToki do obserwacji, więc moi drodzy, więcej informacji w opisie, ewentualnie w opisie macie wszystkie linki, tam będą różne ciekawostki i słuchajcie, to co na Wojanowicach robiłem, jakieś różne tam triki z redstone'em, to może będą się pojawiały na takim TikToku. Jeśli tak, to oczywiście dajcie znać, czy zakładamy. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami i widzimy się w kolejnym filmie, jak już dopłynę, słuchajcie, właśnie tam za nimi. Więc co czeka nas w następnym odcinku, to dowiemy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, pa pa!